Rozszumiały się brzozy płaczące. Rozszumiały się brzozy płaczące, rozpłakała się dziewczyna w głos. W górę oczy podniosła płaczące na żołnierza, na twardy jego los. Nie ślijcie brzozy nam żalu, co serce rwie. Nie płacz, dziewczyno ma, bo na wojence nie jest źle. Błoto, deszcz czy słoneczna spiekota, zawsze słychać miarowy równy krok. To maszeruje szara piechota, wesoła twarz, na ustach śmiech, spokojny wzrok. Do tańca grają nam armaty, stali szczęk, śmierć kosi niby łan, lecz my nie wiemy, co to lęk.